Moje początki z muzyką. Początek z muzyką zdarzył się w momencie, w którym się urodziłem. Mój tata jest, powiedzmy, już zawodowym perkusistą. Oczywiście gra w zespole, no. I na tym zarabia, więc już to można nazwać, że jest zawodowym. Po prostu w genach na mnie przeszło to, że muzyka jest czymś ważnym w moim życiu. Jeszcze dodatkowo mając instrument i warunki, też się nauczyłem grać na perkusji, dlatego... Dlatego jestem perkusistą Kamizelka jako jedna z niewielu osób na świecie, porównując, że, do, że większość ludzi śpiewa, później gra na gitarze, a najmniej ludzi gra na perkusji, bo to jest cholernie drogi, droga zabawa. No, coś tam potrafię, no. Teraz nie, praktycznie nie potrafię obejść się bez tego, że wracając ze szkoły autobusem nie słucham muzyki, czy szukam zasypiając. Fuck, po chuj ja to powiedziałem. <laughs> Po prostu w mo- teraz w moim życiu nie ma czegoś takiego jak brak muzyki. Ja muszę słuchać muzyki, ja muszę czuć muzykę, muszę grać muzykę. Fuck, grać muzykę. Dobra. Po prostu już, ja już muszę grać i grać będę i... Amen.
Na gitarze grać zacząłem jakoś w... pod koniec gimnazjum. Jak kończyłem gimnazjum, tak powoli coś. Tak się zafascynowałem gitarą. Jakieś tu Rise Against na mnie wpłynęło i tak dalej. Ogólnie takie gitarowe brzmienie, lekko punk, hardcore. Takie gatunki. No ale że trzeba zacząć jakoś, to do wuja poszedłem. Gitarka od niego taka leżała, trzy czwarte klasyk. Mój wuja jest tam muzykiem, te sprawy. Na niej sam nie grał, no to tak pożyczę coś, zacznę jakoś. No to tak powoli, powoli, palce bolą, te sprawy, o, ciężko, początki straszne. No ale że na przykład rodzice widzieli, że mi jakoś tam się wciągnąłem coś. Po dwóch miesiącach sobie kupiłem Fenderka czarnego, akustyczka. Oczywiście tam kasa na to poszła powoli, ale grałem, dzielnie grałem cały rok. Tam też właśnie covery, Rise Against, z Jedi'em na przykład sobie pogrywałem na dwie gitarki. Sam próbowałem, oczywiście pierwsza piosenka to Zombie, jakby inaczej. Takie proste akordy, potem już poszło jakoś wszystko. Potem to już elektryk trzeba było kupić. To już następne wakacje. Czarne V G S, niemieckiej produkcji, niemieckiej produkcji, robione w Indonezji.
No, a gitarka kupiona, piecyk też kupiony w Łodzi. No i pierwszy odpalam, włączam sobie przez to i Jezu, jak to brzmi, jak ja mam na tym grać, to straszne. Dwa miesiące później. To zajebiste, no. Już muszę grać na tym przesterze, to jest o, miodzik taki. Trzeba było się przyzwyczaić. No i się wciągnąłem i grałem. No i gram do teraz.
Zanim zacząłem przygodę z The Kamizelkas, no to kręciliśmy rapy z takim jednym Dawidkiem pod pseudonimem D J Ziele. No i powstał pewien kawałek Życie ostre jak katana, który no dosyć się rozniósł. Bardziej po wsiach <laughs> niż po ogólnie rejonie miejskim, ale no zawsze jakiś tam fame był, nie? No i po prostu kręciliśmy sobie te rapy przed komputerem, no prowizorka totalna była, no ale zawsze też jakaś frajda z tego była, no. Ogólnie zawsze jak miałem jakiś kontakt z muzyką, to wyciskałem z tego ostatnie soki, bo to jest to, co naprawdę czuję. No i to, co chciałbym robić w przyszłości, no pokładam ku temu duże nadzieje.
Początek mojej przygody z muzyką miał miejsce w dwa tysiące szóstym roku. Jeżeli można by to było uznać za początek mojej przygody z muzyką. No wtedy się napaliłem na tą gitarę, nagranie na gitarze i wytrułem rodzicom, żeby mi taką kupili. No ale coś tam pobrzdękałem z miesiąc może i, i tak sobie przeleżała ta gitara te x lat, bo do dwa tysiące jedenastego, no to pięć lat. pięć lat sobie przeleżała w kącie. No a jak kończyłem gimnazjum, to akurat było, był dwa tysiące jedenasty rok, to tak jakoś na zielonej szkole tam zaczęliśmy jakoś tak sobie o tym rozkminiać. I też się trochę, no nie powiem, popiło i odwalały różne fazy. No i tak jakoś sobie pomyślałem, przecież mam w domu gitarę, czemu by nie pograć na niej, no nie nauczyć się. W końcu chciałem tego kiedyś i, i jest na to okazja i no i udało się jakoś tam, gram do dziś od tamtej pory i myślę, że jakoś mi tam idzie. Nie jestem jakiś super w tym, w tym graniu na gitarze, bo jest dużo lepszych ludzi, no wiadomo, nie jest się od razu najlepszym, no ale staram się być coraz lepszy i, i myślę, że kiedyś będę ta, tam jakiś w miarę dobry.
Kobiety z mężczyznami mogą zrobić chyba naprawdę wiele.
Tak naprawdę zostało mi to uświadomione przez Łysego. Kiedy w gimnazjum, praktycznie już pod koniec trzeciej klasy, kupiłem sobie harmonijkę. Nie mainstreamowo, tonacja A. Gram sobie od, odę do młodości. No, czemu nie? Tak naprawdę to motywacja, która mną wtedy kierowała, to em, bardzo dalekie wspomnienia, e, kiedy jeszcze mm, moi dziadkowie, których tak naprawdę nie pamiętam, e, z Ostrowa, mieli tam domek, do którego moja rodzina raz na jakiś czas wpadała. No, pewnego razu, którego u nich byliśmy, znalazłem tam harmonijkę. Z tego co pamiętam, była to bardzo ciekawa harmonijka. Prawdopodobnie pochodziła z czasów około lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Aczkolwiek dla mnie to była po prostu gżdżąca fujarka, która dość ładnie wyglądała. Kontakt z nią przyczynił się do tego, że w gimnazjum pewnego razu wpadła mi do głowy myśl, czemu by nie sprawić sobie właśnie takiego instrumentu, ot dla sprawdzenia, czy może mam jakieś muzykalne zdolności. To, co wywiązało się z tej bliższej znajomości z owym instrumentem, raczej nie zasługuje na wspomnienie. Jakkolwiek by to ująć, to no, słomiany zapał okazuje się tu zaskakująco dobrym określeniem. Kiedy odłożyłem ją w kąt i pokrył ją kurz, tak naprawdę rozpoczął, rozpoczął się w moim życiu czas, który można nazwać pewną przemianą. Poszedłem do technikum i tam, rozdzielając się prawie całkowicie od, od moich starych znajomych, przez dłuższy czas nie miałem tak naprawdę kontaktu z Łysym, z którym w sumie spędziłem sporo czasu w gimnazjum. Zacząłem poznawać ludzi z mojej klasy. Poznawać oczywiście na myśli raczej luźnych spotkań. Wtedy dowiedziałem się, że towarzysze, których sobie wtedy dobrałem, grają na gitarach. Tak to był właśnie Mati i Norbi.
Raczej nie wywarło to na mnie wrażenia, bo Łysy i jacyś moi kumple z gimnazjum też coś tam pogrywali, ale chyba nie mieli się czym chwalić, skoro tego nie robili. Łysy wystarczająco pochwalił mi się już swoją perkusją. Ale kiedyś, może przy okazji, może przez przypadek, zacząłem w sumie tego trochę zazdrościć i okazało się to naprawdę ciekawą zabawą. Zabawą, która w sumie ma duże szanse, żeby przerodzić się w coś naprawdę dużego. Granie na gitarze. W końcu nie bez powodu jest to takie popularne. I zapragnąłem, zapragnąłem mieć gitarę. Yy, mimo że, mimo że tak naprawdę na początku miałem duże skłonności, żeby kupić sobie bas. To byłem raczej yy, marnym argumentatorem w stosunku do mojej yy, rodziny. Mocno mi to odradzono. Gitara jest świetna, piękna i cudowna, zwłaszcza że mój szwagier na owej gra i jest to prima. Cud. I powiedzmy, parę razy nawet pożyczałem gitary, grałem na nich. Było to fajne, podobało mi się i uznałem, że sprawię sobie gitarę. Za sprawą pewnej historii, której w sumie nie ma co za bardzo przybliżać, yy, dostałem gitarę i spędziłem z nią naprawdę dużo, dużo dobrych chwil. Yy, czy mój warsztat jest na tyle niesamowity, to nie wiem. Można powiedzieć, że mam gitarę, coś tam na niej brzdąkam. Nie jestem w stanie powiedzieć, że umiem na niej dobrze grać. Że umiem na niej grać. Ale w momencie, w którym rozpoczęła się cała historia przed i po kamizelek, to tak naprawdę dotarło do mnie, że to właśnie to słowo nie mainstreamowe, ta, ta rzecz, której, której powinienem się poświęcić, to jest właśnie bas. I jakby na to nie patrzeć, wcale nie z ofiary losu, wcale nie z przypadku, wcale nie z musu. Gram na basie i cieszę się, że grając na tym basie mogę powiedzieć, że jestem kamizelką. Tak, jestem kamizelką.